Człowiek jest wolny, to jest szczęśliwy. On Nie musi kłamać, on nie musi udawać. Takim było Uczył ludzi być wolnymi głowy. A nie każdego potrafi, yra sudėtingas, Jis nesutiko savo disertacijos nostrifikuoti, nes reikėjo laikyti marksizmo ir komunizmo pagrindų egzaminą ir automatiškai tai, tai ordai buvo visiškai priešinga pozicija ir jis to atsisakė. Todėl ir, ir, ir buvo toks, sakyčiau, neįvertintas, kad jo tas visas turimas mokslinis, mokslinis laipsnis liko kažkur tai prieš kario metais. Ir aš atejau į istorijos archyvą ir ten aš kaip tik jau radau Ordą dirbantį. Orda buvo tos kiriaus protas. Nebuvo tokio klausimo, kur jis negalėdavo atsakyti. zanim za nim. Po prostu. To, to było takie, jakieś, no nawet trudno opisać, dlaczego. Dlaczego? Czy jego wiedza bardziej, czy jego osobowość? Jako osobowość on był taki trochę oczywiście, zaniedbany, oczywiście. On na to wszystko nie zwracał uwagi. Wilnianin z wyboru humanista integralny, człowiek paradoksu. Tak określali Jerzego Orde ci, którzy mieli okazję go bliżej poznać. On sam. Jeszcze w okresie międzywojennym nazwał siebie anarchistą w duchu Świętego Augustyna. A Święty Augustyn ten anarchizm zamknął w bardzo krótkiej zasadzie kochaj i rób co chcesz. Kochaj czyń co chcesz jest yy, zdaniem Świętego Augustyna, które wydaje mi się bardzo prosto się interpretuje bo człowiek, który kocha, nie może czynić źle. Pozornie tylko wydawałoby się, że czyń co chcesz, to znaczy korzystaj ze swojej wolności niemal w sposób samowolny. Jest zupełnie odwrotnie, bo ktoś, kto kocha, będzie czynił tylko dobro i kocha i czyń co chcesz, to znaczy w imię miłości czyń dobro.